Siema, tu Mikolike 222. Przepraszam za głos, ale dostałem kataru i zbudowałem, zobaczcie. Taki tunel. Spróbujemy, czy Łatuś przejdzie przez taki tunel. Chodź, Łatuś. <laughs> Roki się nie zmieści. Roki się nie zmieści do środka, chodź. Chodź, Łatuś. Łatuś też dostał katarku. Roki jest bardzo chętny, widzę, że wejść. O, tam. Patrzcie, Roki wchodzi. Roki wchodzi do tunelu. <laughs> Roki wchodzi do tunelu. Roki wszedł do tunelu. Łatuś nie wiem, czy się boi, czy... A szczerze myślałem, że Łatuś wejdzie. <laughs> Ale cóż. No nic, sami widzieliście i zobaczyliście tenże tunel. Cześć.